Hej, cześć, siemano wam ludzie, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Batman Arkham City. E, co my tu mamy? Pokonaliśmy pingwina i mamy iść za śladami krwi. Włączmy sobie w takim razie nasz e, mode. Zrzut wyrzutni lin. What the fuck?
I see you have sent a data request on the League of Assassins to the Batcomputer. Oh, and another equipment request. Did you ever consider a bigger belt?
I did. Too heavy. Slowed me down. Let me know when it's here.
Jaki kuchwa sprzęt?
Can anyone hear me?
Dobra, gdzie ona poszła? Tędy?
I hear you. It's chaos here.
Tutaj, tutaj, tutaj.
The boss has vanished. What? Where'd Penguin go? No idea. One minute he was all Batman's going in my trophy case.
Walić to. Rozwalimy tych typów.
The next, nothing.
Troszkę expa się zawsze przyda.
I don't like it. Do you think he's dead? Did Batman kill him?
<clears throat> Tak jest.
Have you been back to the museum?
Tak jest, chłopaczki.
The museum's locked down. Those undercover bitches have taken over. I knew we should have killed him. So what's the plan? Lay low. See any of Joker's crew? Kill 'em.
Czemu wy jeszcze żyjecie? Hopsa. Boom! No i nice. Dobra. Pójdźmy w takim razie za śladami krwi. Ona gdzieś tutaj do góry się wdrapała. Jeszcze wyżej. A no, jeszcze wyżej.
You need to be ready to fight back.
Jasny gwint, gdzie ja polazłem.
Teach these suckers who's really in charge. What's the deal with these jerks? Don't they know this is Penguin's territory?
Dobra, czekajcie, bo gdzieś tutaj była ta krew.
I guess not. Well, they will.
O, jest na dole!
Soon as we get the order, we take all of them out. I want blood.
Gdzie ty mi wskakujesz?
I want Two-Face to regret the day he even thought of coming in here.
No jak jest, zeskoczyła na dół.
Bipolar freak. Yeah. Then we move on his territory.
Tutaj, tutaj.
See how he likes it.
Hello. Jebucz mato.
I knew you were too chicken to come down here and fight. Stay out there all night for all I care.
Pięknie. Dobra. Kolejni załatwieni.
Come down here and let me kill you.
Aha, oni są tam na dole. Czekajcie, bo tutaj jest ślad, tutaj jest na barierce. Czyli ewidentnie chyba... Aha, tam.
He's too chicken to face me.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Wherever you gone, Batman?
Dobra, walić tamtych typów. Idźmy za śladami, bo to jest teraz, teraz naszym priorytetem. Nice. Idealnie tutaj popłynąłem w locie. Skakuj, skakuj! Wow, wyłączyłem.
The blood trail has run out.
U.
The only way I'm gonna find that assassin is to locate more evidence.
<clears throat> Co my tu mamy? What the fuck?
The only way to find Ra's is to get a tracker on that ninja.
Wow.
I'll need to get in close.
Pierdzielone. Co, mamy sobie tak biegnąć za tą asasynką? God damn it! No, wdrapuj się, wdrapuj się, dobrze. Siema! Przyczepiamy urządzonko, tak jest.
You only continue to live because the great Ra's al Ghul allows it.
Co to się st-
Call him off.
O kurwa, Robin!
Take her.
Nie wierzę.
Stand down.
Ale jaja. Ciekawe, czy będziemy go mogli nim tam grać później.
Follow us.
Ale byłoby zajebiście.
I didn't need your help.
Really? That's not what it looked like from where I was standing.
I had it under control. Why did Alfred send you?
He was worried about you.
Take this. Get it analyzed and start searching the hospitals and emergency rooms. Anyone with this blood in them will be dead within twenty-four hours.
Whose blood is it? Oh, it's yours, isn't it? I'll get it to the hospitals and come back. You need my help here.
I can handle it. You're needed in Gotham. Things could get worse, much worse.
You think? If Strange really knows who you are, what happens if he tells everyone? How will you...
Trust me, I'll find a way.
U.
If you need me, you know where I am.
Dostaliśmy nową broń.
I know. Now go!
Wyrzutnia lin, nice. Dobra. Lokalizator. Tu mamy jakiś lokalizator. Dzwoniący telefon wykryty? What the? Czekajcie, jaki telefon i gdzie dzwoniący? Dobra, wybuchowy żel. <clears throat> Boże święty, czemu się wdrapał tutaj? Dobra. Eee, moment, co my mamy teraz zrobić? Zlokalizuj, zdobądź próbkę jego krwi, śledź zabójcę używając urządzenia namierzającego, by znaleźć yy, tą całą typiarę. To jest jakiś telefon.
It's the Bat!
Dzień dobry. Hopla. I do widzenia.
You were right!
Następni. Serio.
Your mother won't recognize you when I'm
No, coraz więcej. To już mi się bardziej podoba. Kontra szmato. Hopsa. Dobra, znaleźć telefon. No nie musimy go znajdywać, bo jest tutaj.
Speak.
Oh, Batman, you sound impatient. That is good. That is very good. You'll need that to solve my little game. You may have heard that I have been providing salvation to the mindless drones lucky enough to answer my calls.
Hardly salvation. You've been killing them.
That's a question of perspective. For example, from where I'm standing, I can see three little piggies just waiting for me to cure them of life. From their perspective, I'd imagine they see things differently.
If you hurt them, Zsasz, I will hunt you down.
I bet you will. But first, a little game. Right now, somewhere in Arkham City, there's a phone ringing.
Część siecią telefonu. Wow.
I know it's a big place, but you need to find it. Take too long, and I kill these piggies. And don't try anything clever. I had a friend help me bounce the signal through every relay from here to Blüdhaven. You'll never find me. Now hang up that phone and start running. Ring, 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 ring.
Aha, czyli mamy znaleźć dzwoniący telefon wykryty. Ja pierdzielę! Nie mamy zbyt dużo czasu, widzę. Ale przynajmniej dobrze biegniemy. Odległość. Łap się czegoś, łap się czegoś. Pierdzielę, zdążę czy nie zdążę? <clears throat> Powinienem zdążyć. Czekajcie, on jest tam gdzieś? Dobra, sto metrów. Wow, ale coś mi zlagowało. Na pewno to zobaczycie. Nie wiem, co to się stało. O, gdzieś tu dzwoni ten telefon. Pierdziele, gdzie on jest? Gdzie ten telefon, goddammit? Tu jest! Dobra, odbieramy telefon. Walić tych typów, zaraz ich rozwalimy.
Did I ever tell you about my first kill, Batman? No?
U.
As I am sure you are aware, my parents were dead and I was rich.
Musimy namieszać, widzę, rozmowę.
So rich I could have anything I wanted, but of course, all I wanted was them back.
Nice.
I now know that that was impossible, of course, that their death served a higher purpose. But back then, I had yet to experience the joy of cold steel cutting through warm flesh.
Wow, czemu ja tu nie mogę? Kurczę, ale mi się coś przycięła myszka, nie wiem czemu, czy to tak miało być, czy nie?
I had no idea how I could save these people from the relentless misery of their existence.
Ej, no nie mogę tutaj wejść, what the?
You should have stayed that way.
Really? Then I'll stop now. Find another telephone, Batman. Goodbye.
<clears throat> No i utrata sygnału, cholera jasna. Kurczę, miałem coś pod myszką niestety. Chyba dlatego. Ło, szlak! Gini. Gdzie?
No i to się nazywa combo. A czemu ono mi się przerwało? Miałem już tam siedemnaście, czy nawet więcej?
Batman took down Penguin, so now the museum's up for grabs. Joker won't want Two-Face grabbing it. He'll send us out to stop him.
Dobra, tam kolesie tego, tego.
Did you see what he looked like?
Jokera chyba gadają coś.
That guy is seriously not well.
Że walić to ich gadanie.
Looks like my aunt did. She was like ninety-eight.
Słuchajcie, tutaj możemy coś ewidentnie rozwalić i mamy do tego chyba te liny.
It's not good. Harley's crazy, Two-Face is angry, and Joker's dying. And we're the ones stuck in the middle.
Tak mi się wydaje. Albo i nie.
I know, man. This is not gonna end good.
Nie no, to raczej nie. Impuls. Kule. Zakłócacz. Batarang zdalnie sterowany. Coś jeszcze nam tutaj brakuje.
Hey, Bane's in Arkham City somewhere.
Ta, to nie jest to, to nie jest to, dobra. Ech, co my tutaj teraz mamy? No, tutaj coś w ogóle mryga. Atak w toku. Powstrzyma atak przemocy w Arkham City. No dobra, ale śledź zabójcę używając urządzenia namierzającego.
All Arkham prisoners are responsible for their own care.
Serio?
Medical resources are available to all in the Arkham Medical Center.
Tu w ogóle jakiś znacznik mamy, o co tu chodzi?
Telling you, man, it went down there. You're just seeing things. No way did something get past us and go down there. No way.
Dzień doberek.
It did. I told you, it looked like a ninja. You know, all sneaky and swords and... Look around you. There are no secret ninja assassins in Arkham City.
Tam coś gdzieś na dole jest ewidentnie.
That would be insane.
Lokalny monitoring.
We'd have seen them. I saw it. It went down there. Look, you don't need to believe me, but when some freaky deaky ninja cuts you up one night, don't say I didn't warn you, okay?
Dobra, mamy kolejnego. Po cichaczu się udało. <clears throat> Garczycho ma skręcone. Tam mamy trochę tych typów, kurczę. A tak z góry nie jest chyba dobrą sprawą. Dobra, ten się tutaj...
Dobra, dawaj, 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 Batman. No, pięknie. O, cholera.
Over here! I got him! He's over here!
Uuu. No to to zabolało.
Arkham City provides regular food drops at designated points throughout the day.
Dobra, co my tu mamy? Jakiś znacznik gdzieś tu na dole.
Drops will only occur at these times and in these locations. Prisoners are responsible for ensuring
Oracle, I'm heading underground. Below the surface, Gotham's a maze of old steel and ironwork. My signal may get weak. Try and stay locked on.
Rerouting additional satellite coverage now. Good luck, Bruce.
Kurczę, tak się zastanawiam, czy rzeczywiście mamy tędy iść, czy nie. Oj. Yy. Aha. Cholera jasna. E, czekajcie, chyba tak będę musiał jakoś to zrobić. Hopla. Tam coś jest ewidentnie. Tutaj też coś jest. Dobra, gdzie mamy sterowany batarang? Dobra, zwalniamy pomalutku. Hopla. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że to w to uderzyłem. Chyba raczej nie. Co mamy tutaj zrobić? Nie wdrapię się w ten sposób? E, chyba raczej nie. Nie. Ewidentnie mamy tam znajdźkę jakąś. Ale walić to.
Man, I thought it was bad up there. Down here, I'm not just cold.
O!
I'm wet, and I smell like I've been standing in something Croc left behind.
No mamy trzech gości.
Do you ever stop complaining?
Shut up, the both of you.
Eee, ósemka.
Job. Penguin's crew are on the run. Joker wants us to off any of them we find.
I thought he was offering them jobs.
He said it's up to us. Personally, I don't like those jerks, so I...
Dobra, tych dwóch to sobie załatwimy w prosty sposób. Tamten jeden będzie właśnie cięższy, ten. Ale tego możemy załatwić w ten sposób. Jip, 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 jip.
Joker's got his crew moving through the sewers, hunting down what's left of Penguin's thugs.
Mhm. Tutaj raczej nic nie ma, więc my musimy iść tędy. Tu jest chyba ściana, którą mogę rozwalić. Zobaczmy, co za nią może być. Co za nią może być? Ciekawego? Znajdźka jakaś.
This is not going to be easy, Dark Knight. What number comes after three when the night falls?
Trzy znajdźki. Lol.
The answer is two. One!
Jasny gwint. Co ja mam teraz zrobić?
And the Dark Knight Detective fails to complete my challenge.
Ło! No pięknie. <clears throat>
This is hardly a surprise. I always knew.
Mister Zagadka. Tego to się kurczę nie spodziewałem w sumie. Że się zamknie brama i tak dalej. Dobra, czekajcie.
This is not going to be easy, Dark Knight.
Osiem przycisków? Serio? Zero uzbrojonych, osiem nieuzbrojonych. Hmm. Jedynką było szybkie rzucanie.
What number comes after three when the night falls? The answer is two. One!
No i co teraz?
And the Dark Knight Detective fails to complete my challenge.
Bez jaj, nie mam pojęcia, co mam zrobić. Dobra. Walić tą zagadkę w sumie.
Well, well. So the shaved monkey has...
A dziwna ta zagadka, no kurde, żeby nic nie było, żebym się mógł gdzieś tam wspiąć czy cokolwiek. No to też lipa. No i tak, zapewnia siedemdziesiąt pięć procent wzrostu poziomu ochrony przed atakami bezpośrednimi. Nice. Wyrzutnia lin. Spoko, czokoloko. Um, tego nie wezmę. Kurczę. Gdzie my się mamy dostać teraz? Powiedzmy tutaj, weźmiemy sobie to. No i tak, co my tu mamy? Nic tu nie mamy. Szczęki!
Listen up. The last of the Penguins' crews are holed up somewhere up ahead. Joker wants them found.
O, ale ich tu jest.
Kill him?
Up to us.
I say we kill him.
Tu możemy to gunwo rozwalić.
Half of Penguin's crews were mercs. Never trust them.
Tak, kochani, słuchajcie, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku.
Like I said,
Spróbujemy zejść sobie na dół i porozwalać tych typów w następnym. Także słuchajcie, jeżeli wam się odcinek spodobał, a mam taką nadzieję, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!